Jednym z głównych bohaterów jest bohater, który nic nie mówi, ale przekazuje dużo emocji, czyli właśnie um, radio.
Które jest takim centralnym punktem, wokół którego to życie się toczy.
Jest to historia o pewnej irlandzkiej rodzinie i poprzez opowieść o tej rodzinie, taką pozornie rodzajową historię obyczajową, tak naprawdę spektakl opowiada o takich bardzo uniwersalnych i fundamentalnych sprawach dotyczących życia każdego człowieka. Mówię o przemijaniu, o, o, o ulotności wspomnień, o próbie zbudowania swojej tożsamości.
Jakbym miała coś powiedzieć o Kate, ona myślę, że zastępuje siostrom młodszym i matkę, i ojca. Siostrom, ale także bratu, który po, po długim czasie, po dwudziestu pięciu latach wraca z Afryki, z misji i okazuje się, że ma problemy zdrowotne.
Jest chwałą rodziny, ponieważ dwadzieścia pięć lat spędził lecząc trędowatych na misji w Afryce i teraz wraca do Irlandii i jest trochę inny niż Irlandczycy.
Rosie jest przede wszystkim bardzo radosna. To jest dziewczyna, która uwielbia naturę, uwielbia swoje siostry, kocha tańczyć. Jej całe życie tak naprawdę jest zamknięte w tych czterech ścianach. Wiele świata nie poznała, ale jest bardzo ciekawa. Ma swoją najbliższą siostrę Agnes.
Cały czas marzy o innym życiu, marzy, żeby właśnie, żeby podróżować, żeby, żeby poznać wielką miłość. Mówi się o niej, że jest uparta i niezależna i coś w tym jest.
Szalona Maggie. Maggie, która ma bardzo duże poczucie humoru, ogromny dystans do siebie. Też ma ogromne poczucie swojej kobiecości, mimo tego, że drzemie w niej stanowczość.
Chris jako jedyna z sióstr posiada, ma dziecko siedmioletnie Michaela i jej relacja z tym synem jest dosyć trudna, ponieważ mam wrażenie, że Chris dalej sama wewnętrznie czuje się dzieckiem i nie jest na tyle dojrzała emocjonalnie, żeby móc mu okazać tyle miłości i ciepła, ile by chciała.
Michael po, po latach już jako dojrzały mężczyzna powraca do domu rodzinnego, do tych ostatnich szczęśliwych dni swojego dzieciństwa, na chwilę przed rozpadem tego domu, kiedy jeszcze wszyscy są razem, kiedy akurat ojciec, który wpada raz na rok, jest i próbuje zrobić taką właśnie nostalgiczną podróż w, do przeszłości, żeby zrozumieć swoje teraźniejsze życie.
O tym to jest, o emocjach, o relacjach, o zależności między ludźmi, o tym, że wszyscy nawzajem siebie bardzo potrzebujemy, a jednocześnie trudno nam ze sobą żyć i to jest, wydaje mi się, takie bardzo ludzkie, uniwersalne.
Scen tanecznych samych w sobie nie ma tak wiele w spektaklu, ale myślę, że one mają ogromną siłę i ogromne znaczenie. Jest to taki rodzaj oczyszczenia, takiego katarzis, takiego momentu, kiedy mogą sobie pozwolić na nieskrępowaną ekspresję i na bycie naprawdę sobą.
Tańce i muzyka, więc też dobra zabawa, więc mam nadzieję, że te wszystkie elementy łącznie sprawią, że wyjdą Państwo bardzo zadowoleni.